No i zobaczcie, dotarliśmy do budynku term. Wygląda z zewnątrz naprawdę fajnie, zaraz wam pokażemy. W okolicy też jakiś nowy budynek, nie wiem, czy to będzie hotel, prawdopodobnie tak wygląda. Tutaj widok na budynek, budynek term.
Wyszliśmy właśnie z term w Poddębicach i przekazujemy Wam wrażenia na gorąco po naszym dwugodzinnym pobycie. Cześć, ponieważ kwiecień na razie nas nie rozpieszcza, jeżeli chodzi o pogodę, a spędzamy ten weekend w domu, postanowiliśmy wybrać się do kompleksu, nowego kompleksu, który jest położony niedaleko nas. Znajduje się w Poddębicach i są to termy poddębickie. Oficjalne otwarcie nastąpi w maju, ale już teraz chcielibyśmy zobaczyć, jak to wygląda i które baseny są otwarte, czy warto tam się wybrać, jakie są ceny. Także zapraszamy Was do obejrzenia naszej relacji. Postaramy się Wam pokazać wszystko jak najdokładniej. Zanim pokażemy Wam sam kompleks, chciałam powiedzieć parę słów na temat historii tego miejsca, ponieważ w tym samym miejscu kiedyś były zwykłe miejskie baseny, w których kąpały się tutaj, kąpali się okoliczni mieszkańcy. Później wykorzystano wodę termalną, która znajduje się tutaj pod ziemią i te baseny były ogrzewane wodą termalną przez dobrych pewnie kilka czy kilkanaście lat. Natomiast parę lat temu zaczęto budowę już samych term. Trochę ta budowa się przeciągnęła, miało być otwarcie tego kompleksu już chyba ze dwa lata temu, ale jak wszyscy wiemy, co wybuchło i otwarcie zostało przełożone raz czy nawet dwa i w końcu teraz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku oficjalnie ten kompleks rusza. Także mam nadzieję, że no mam nadzieję na wielkie wow, ale zobaczymy, czy się nie zawiedziemy.
O, tutaj cennik. Godzina, dwie godziny, sobota, niedziela czterdzieści osiem złotych. A jak macie poddębicką kartę mieszkańca, to jest trzydzieści procent taniej. Ale tylko w kwietniu. Przed wejściem musicie sobie wziąć takie worki na obuwie, żeby nie wchodzić w butach, tylko w klapkach. Wzięliśmy worki, włożyliśmy już buty i idziemy do kasy. No i zapłaciliśmy, słuchajcie, sześćdziesiąt sześć złotych. Naprawdę super cena. Chyba dlatego, że jesteśmy jeszcze w kwietniu, a nie w maju, bo cenniki były trochę wyższe. Także miły początek, możecie zobaczyć. Wchodzimy do szatni. Kurczę, wygląda to naprawdę elegancko. Zobaczcie. Teraz jaką mamy szafkę. O. Chyba tutaj trzeba sprawdzić numer szafki.
Do końca tam są większe szafki, Krzysiu.
Tak? Aha, dobra. To są chyba przebieralnie.
Tak, to są, zobacz, widzisz, tu są większe.
Okej.
Nie mam szafki. Brak przypisanej szafki.
No to wybierz wolną.
A, wybierz wolną, czyli zielone są wolne.
Masz...
Trzy.
Tak.
No dobra, niech będzie siedem trzy siedem.
siedem trzy siedem jest twoja, musisz znaleźć teraz.
Dobra, mam.
Dobra, to ja muszę wykonać chyba to samo. Nie mam szafki. No to może wezmę siedem trzy osiem. Otwórz szafkę. No dobra, siedem trzy osiem jest moja. I jesteśmy. O, ale faktycznie duże te szafki tutaj. No dobra, strefa męska, baseny. Tam już mamy.
Ciekaw jestem, czy da się wyjść na zewnątrz. Zaraz to sprawdzimy. Można tędy wyjść? Można, super. O, o kurczę, ale fajnie. Ojej. No, powiem wam, że woda chyba nie jest wystarczająco ciepła tutaj. Te trzydzieści stopni, jednak jak się wyjdzie na zewnątrz, wydaje mi się, że nie jest wystarczające. Pewnie parę stopni więcej byłoby lepiej. O, ale chłód. To dobrze, że nie jest zima. No dobra, wracam do środka, zobaczcie. To trzeba tutaj zanurkować. No i tutaj zdecydowanie cieplej. O, jak fajnie. Temperatura wody, jak widzicie, trzydzieści jeden stopni, a na zewnątrz aktualnie chyba trzy i pół stopnia. A teraz wam jeszcze pokażę strefę wewnętrzną, gdzie się można całkiem nieźle wymasować. Podobna jest, yy, podobna jest na zewnątrz, a tutaj zobaczcie, można się położyć i spokojnie sobie poleżeć na masażu. I jeszcze chciałem wam pokazać jacuzzi. Chyba najcieplejsza woda tutaj w całym kompleksie jest właśnie tutaj. Możecie się wygrzać, jeżeli uważacie, że w basenach jest wam trochę za zimno, to to jest akurat fajne miejsce, gdzie się można wygrzać. Póki co, jak widzicie, jestem sam. Czyli spokojnie da się tutaj wejść i nie, nie ma tłumów. Ciekawe, jak będzie od maja. Zaczynamy od sauny fińskiej. Terapią, zobaczcie, Marta sobie leży, wygrzewa się.
Ogromna ta sauna.
Nie wiem, czy będzie dużo.
Nie wiem, chyba dziesięć osób.
Zmieniam saunę, teraz idę do łaźni parowej z aromaterapią. No tutaj już wilgotność o wiele większa, ale też bardzo fajnie. Parówka, nieźle.
No dobra, i ostatnia sauna. Sauna invited. Chyba najprzyjemniejsze miejsce. I zobaczcie, w pierwszej saunie mieliśmy osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia procent wilgotności. Tutaj mamy sześćdziesiąt sześć, dwadzieścia, prawie dwadzieścia cztery. Wyszliśmy jeszcze raz na zewnątrz i powiem wam zupełnie szczerze, że jak w środku woda wydawała się, że nie jest ciepła, to tutaj to po prostu sprawia wrażenie lekko zimnej. Wydaje mi się, że trzydzieści jeden stopni, jakie ma ta woda, to jest chyba trochę za mało jak na taką pogodę. No i gdyby się dało podnieść temperaturę o dwa czy trzy stopnie, to byłoby trochę lepiej. Ale jak się przyzwyczai człowiek, to spokojnie da się wytrzymać, da się pływać. Przy czym zimą to chyba tutaj byłoby jednak zdecydowanie zbyt zimno. O nie, szczotki nie wziąłeś.
Trudno, będę wyglądała jak czarownica.
Czas stop.
Nie działa, nie działa, nie działa.
A, nie działa, dobra. A proszę mi powiedzieć, przy okazji się zapytam, czy ta woda będzie taka zimna cały czas, czy będzie trochę cieplejsza?
Nie, nie, nie. Ja już zgłosiłam to, więc spokojnie.
Okej.
A zimno jest? trzydzieści jeden i pół jest, nie?
No trzydzieści jeden to tak basenowo, nie jak na termach.
Jest zgłoszone, więc spokojnie.
I jeszcze mam takie, jeszcze mam takie pytanie z ciekawości, czy jakieś miejsce, parking dla kamperów na przykład?
Można na tych parkingach.
Na parkingach można. Dobra, dobra, dziękuję.
Wyszliśmy właśnie z term w Poddębicach i przekazujemy Wam wrażenia na gorąco po naszym dwugodzinnym pobycie. No to tak, woda była zdecydowanie <laughs> za zimna jak na termy, według nas, bo miała trzydzieści jeden stopni. No, trochę, trochę było zimno, szczerze mówiąc, ale podobno to jest tylko tak na rozruch, testują na razie urządzenia i od maja ma ruszyć już wszystko z pełną parą i ma być też cieplejsza woda. Co jeszcze? Przez dwie godziny raczej się nie, nie nudziliśmy się, było sporo różnych atrakcji. Skorzystaliśmy z saun. Sauny do końca kwietnia są jeszcze w cenie biletu. Od maja, kiedy już um, ośrodek ruszy z pełną parą, będą dodatkowo płatne. Wtedy też będzie dodatkowo można wejść na kartę Multisport na przykład, czy inne pewnie też systemy wezmą pod uwagę. Natomiast na razie jeszcze to nie działa. Trzeba płacić normalnie za każdą osobę gotówką lub kartą oczywiście. O co jeszcze pytaliśmy? Pytaliśmy jeszcze, czy będzie możliwość stanięcia kamperem, bo to dość istotne dla kogoś, kto lubi poruszać się kamperem.
Podróżować w ten sposób? Podobno tak, co prawda infrastruktury nie ma przygotowanej pod to, czyli nie podepniecie się pod prąd, nie, nie spuścicie szarej wody, nie wiem, czy nabierzecie wody do kampera, ale na pewno nikt z parkingu was nie wygoni, można tam zostać na noc, już mieli takich gości, więc jest to jak najbardziej możliwe. Pytaliśmy też, ponieważ mamy samochód elektryczny, pytaliśmy o możliwość naładowania, no i tutaj niestety, ale ładowarki nie mają i nie planują, a szkoda, bo przy takim um, kompleksie, który jest w dzisiejszych czasach budowany od zera, no powinno się znaleźć miejsce na ładowarkę elektryczną, tym bardziej, że nie przychodzi się tutaj na pięć minut, tylko już na godzinę, dwie lub trzy i spokojnie można by przez ten czas naładować samochód. Co jeszcze?
Generalnie było fajnie, uważam, że warto, jak ktoś jest w okolicy, to, to na pewno warto podjechać. Jest to ciekawsza, ciekawsza alternatywa dla basenów, ale wydaje mi się, że porównując do term w Uniejowie, to chyba jednak tamte są większe i bardziej atrakcyjne. Natomiast tak jak powiedziałem, my, by, my chyba jesteśmy zadowoleni.
Tak, jak na dwugodzinny pobyt to było co robić. I na zewnątrz, i w środku. Zresztą pewnie zmontujemy dla Was ten materiał i zobaczycie, jak to wyglądało. I co? No, Krzysiek mówi, że w Uniejowie być może jest ciekawiej, ale y, pamiętajmy, że to jest dopiero początek i te termy myślę, że też będą się rozwijać. My też nie skorzystaliśmy ze stu procent tego kompleksu, bo jeszcze są sauny na jedno piętro takie poświęcone spa i tam są masaże i, i też dodatkowe sauny. No i są też duże baseny na zewnątrz, takie olimpijskie, właściwie jeden olimpijski, który służy tak typowo do pływania sportowego i on też nie był jeszcze czynny, więc myślę, że spokojnie na trzy godziny można tam przyjść i, i mieć co robić. I jest też restauracja w środku, bo to ważne. W sumie nie zapytaliśmy się, czy wejście do restauracji zatrzymuje czas. Chyba to by było logiczne, ale nie wiem, czy tak faktycznie jest. No i co jeszcze z ważnych informacji? Cały kompleks oficjalnie rusza od maja. Obsługa basenu tego kompleksu jest przemiła, wszyscy są bardzo profesjonalni i uczynni, dbają o swoich klientów i o gości, więc nie mamy na co narzekać. Teraz pewnie jeszcze przez najbliższe dni będzie tam bardzo mało osób, więc warto się wybrać i przetestować, jak to wygląda, zanim się e, przyjedzie. Podejrzewam, że już w tłumie w maju.